Bardzo nam fajnie w magicznej wiosce, zawsze świeci tutaj słońce. Bardzo dobrze się tu bawię, czasem w lesie, czasem w stawie. Może tutaj stajnie i owce, czarodziejskie bananowce, kolorowe kaczki i kury, które plotą same bzdury. Hej, hej, magiczna wiosko, jak dziś pięknie jest i bosko. Hej, hej, czary mary, mam magiczne okulary. Hej, hej, magiczna wiosko, jak dziś pięknie jest i bosko. Hej, hej, czary mary, mam magiczne okulary. Czarodzieje razem się bawią i zaklęcia wymyślają. Ta piosenka to przygoda, razem z nami jest przyroda. Można spotkać tu niedźwiedzia i latającego śledzia, sztuczne śliwki na jabłoni, duży ludzi, co się kroi.
Co się kroi, co się kroi?
Skąd tyle ludzi?
Masz urodziny?
Nie, a może ty wygrałeś konkurs recytatorski?
Nie.
Przeprowadziłaś się? Masz parapetówkę?
Nie. Czy ktoś w twojej rodzinie się urodził?
Nie.
Może otworzyli nową szkołę?
Nie, a może jest zakończenie roku?
Nie.
Czy dostaliście nową pracę?
Dziś 16!
Turniej! Jak otworzyć turniej?
Może pokonamy smoka?
Trzeba wystrzelić fajerwerki!
Może otworzymy magiczną bramę?
Może przetniemy wstęgę?
Może zaklęciem?
Może krzykniemy głośno turniej otwarty? A może eliksirem? A może otworzymy turniej kluczem?
W Księdze Zaklęć jest zapisane, że turniej trzeba otworzyć, przecinając wstęgę. Jeszcze raz. W Księdze Zaklęć jest zapisane, że turniej trzeba otworzyć, przecinając wstęgę.
W sumie to może być dobry pomysł.
Mam tego dosyć. Wychodzę. Radźcie sobie beze mnie.
Stop! Skoro nie pamiętamy, jak otworzyć turniej, przyrządźmy eliksir na pamięć.
W sumie to jest dobry pomysł.
Hokus pokus, czary mary, pamiętusz powrotus.
Chyba trafiłyśmy na turniej.
Tylko dlaczego nas nie zaproszono?
No właśnie! Za karę zamienimy ich w ropuchy i urządzimy własny turniej. Turniej ropuchowy! Ropuchus zamienius!
Czary mary, czary mary, na śniadanie jem komary. Śluz ropuchy, śluz ślimaka, daj mi wielkie oko ptaka. Przyszły dzisiaj wielkie tłumy, ciała trzęsą się jak z gumy. Sieje panikę na plaży, co się zdarzy, co się zdarzy? Turniej ropuchowy, zaraz będzie gotowy. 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 Wasze ręce to już łapki, wasi się do mej pułapki. Wasze głosy już przechodzące, będzie zbawienie na łące. Dzieciństwa jestem sama, najmądrzejsza i wspaniała. Mam za mało tej miłości, przez to straszę moich kości. Turniej ropuchowy, zaraz będzie gotowy. Turniej ropuchowy, zaraz będzie gotowy. Turniej ropuchowy, zaraz będzie gotowy. Turniej ropuchowy, zaraz będzie gotowy.
Raz, raz. Raz, raz.
O, jakie śliczne małe ropuszki.
Jakie mają śliczne pyszczki.
Zaraz, zaraz. Zapomniałyśmy o publiczności.
Właśnie, jak wszyscy to wszyscy. Ich też trzeba zamienić.
Poczekajcie, może najpierw wymyślimy konkurencję na nasz turniej.
Zgoda!
Skąd tu tyle ropuch? Wiedźmy! Szybko daj jakieś zaklęcie na te wiedźmy.
W Księdze Zaklęć jest napisane, że aby pokonać wiedźmy, trzeba pokonać je siłą albo przywrócić im pamięć, że kiedyś były dobre. Które mamy wybrać?
Które mamy wybrać? Pomożecie nam? Niech rękę podniosą te osoby, które uważają, że wiedźmy trzeba pokonać siłą.
A teraz niech ręce podniosą osoby, które uważają, że wiedźmom trzeba przywrócić pamięć, bo tak naprawdę są dobre.
Dużo więcej.
Dużo więcej. Już wiemy, co mamy zrobić.
Już wiemy, co mamy zrobić.
A wy co tu robicie?
Nie jesteście ropuchami?
Zaraz dołączycie do waszych rechoczących przyjaciół.
Wiedźmus odmienius!
Nie macie z nami żadnych szans.
Jest was za mało.
Pomożecie nam?
Na trzy krzyknijcie Wiedźmus Odmienius. Raz, dwa, trzy! Wiedźmus Odmienius!
W końcu się odmieniłam, jak super.
Jak wspaniale jest być znów dobrą czarownicą.
Miałam już dosyć bycia wiedźmą.
Dziękujemy!
Co my narobiłyśmy? Trzeba ich jak najszybciej odmienić.
Ropuchus odmienius!
Przepraszamy. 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 Przepraszamy.
Trzeba przeciąć wstęgę, żeby otworzyć turniej!
A nie mówiłam?
Trzeba było słuchać się księgi.
Turniej zostaje otwarty! Zobaczcie, nasi magowie lewitacji przybyli. Zapraszamy na ich występ.
Może wyczaruję coś. Słońca na niebie, uśmiech dla ciebie, wszystko, czego tylko chcesz. La, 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 la. Czary znikania, siły przyciągania, jaka jest twa supermoc? Czujesz ją w sobie, tylko się dowiedz, jaka jest ta supermoc. La, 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 la. La, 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 la. Dymów sąsiadów, Wilczyn i Strzelno tworzą dziś magiczną więź. Magia w teatrze nam się nie zatrze, nawet kiedy przyjdzie noc. La, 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 la. La, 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 la.